Obfitości. Krąg obfitości. To my.
Dzień dobry. Witam Państwa w Kręgu Obfitości i witam Cię, Agato.
Dzień dobry.
W co dzisiaj jesteś ubrana?
No dzisiaj jestem ubrana w spodnie.
A więc zaczynamy.
Dziękuję bardzo.
Pozwolą Państwo, że przedstawię uczestników. Dzisiaj grają z nami.
Jan Rzepak.
Jak?
Rzepak Jan.
Jan Rzepak, a, na, a zawód?
Fryzjer.
Dziękuję. I?
Malec Adam, kosmonauta, czynny.
Dziękuję i?
Waldemar Piec, krawiec damski.
Żartuje pan czy poważnie?
Poważnie.
Tak myślałem. Dziękuję. I zaczynamy od...
Od pieca.
Chyba pan żartuje. Zaczynamy od krawca.
Znaczy jestem fryzjerem.
<laughs> To właśnie o tym mówiłem. Zaczynamy od fryzjera. Proszę bardzo. Jak kręcić?
Wolno.
Wolno.
Wolno, Agatko.
sześćdziesiąt pięć milionów.
Gratuluję. I litera.
E, C jak Czesława.
Nie ma. Kosmonauta.
Czyli ja teraz mogę kręcić.
Tak jest, bardzo proszę. Agata dokoła.
To ja poproszę z kolei szybko.
tysiąc dwieście złotych.
tysiąc dwieście złotych.
I może K jak Kopernik.
Jest. I dali.
Y, O.
Jest. I dali.
P.
Mamy te.
Mamy P.
E.
Jest.
Jest.
E, może N.
Jest.
I.
Jest i. I jeszcze jedno.
K.
Jest.
Czy będzie pan zgadywał hasło?
Tak.
Proszę, czas start.
Ale to jakiś...
Może pomożemy panu?
Właśnie.
Yy, dla ułatwienia umiejscawiam hasło uczony.
Znany?
Bardzo znany uczony.
Paster?
Słucham?
Paster!
Nie, dam panu jeszcze jedną szansę.
Może zakręcimy.
Wygrał milion sześćset pan wygrał.
Milion, milion sześćset. Może pan kupić spółgłosy.
To kupuję. T.
Kopernik?
Nie trafiłem?
Nie, niestety nie. Dziękuję serdecznie. I podobnie za chwilę się spotkamy w naszym krągu.
Ości. Krąg obfitości. To my.
I znowu jesteśmy razem. A teraz pan Krawiec.
Piec. Nazwisko Piec.
Ale Krawiec.
Krawiec też, ale przede wszystkim jestem Piecem. Waldemarem.
To wszystko jedno. No w każdym razie pan teraz. Przypominamy, w jakiej jesteśmy sytuacji. Yy, wylosował pan już te litery. Boli mnie nogi i odgadujemy yy, dwuczłonowy czasownik. Proszę bardzo.
Literka I.
I źle, źle.
Ale boli mnie nogi, to nie jest czasownik.
Boli mnie nogi to nie jest czasownik, ale boli mnie noga to jest czasownik i to dwuczłonowy. A więc przegrał pan, a pan ma szansę. Proszę bardzo. Czas start.
A?
A, boli mnie noga. Czasownik, boli mnie noga. Ale panu, zanim podziękuję, pan ma tutaj dziewięć milionów i proszę sobie wybrać coś z naszego sklepu.
Kiełbaskę i kaszankę.
Bardzo proszę. Wygrał pan kiełbasę i kaszankę. Dziękuję serdecznie. Do widzenia, do widzenia, do widzenia. A z panem za chwilę spotkamy się w finale.
Krąg obfitości. To my.
A więc jesteśmy w finale. Już panu gratuluję, ale przypominam, że gra pan o tę piękną główną nagrodę, ten wspaniały samochód. Prosimy o krótką prezentację. Samochód ma wycieraczki,
Drzwiczki.
drzwiczki i sygnał. Dziękuję, <laughs> dziękuję, dziękuję. Agatko, dziękuję. Proszę pana, zdenerwowany pan?
Nie.
Tak myślałem. Był pan dzielny i teraz zaczynamy. Proszę o pierwszą literę. Dodam jeszcze, że to, co będzie pan zgadywał, to pięcioczłonowy rzeczownik.
B.
Jest B.
Jest B. O, brawo. I jeszcze jedna szansa. Proszę bardzo, następna litera.
E, C H jak Halina.
Proszę bardzo, jest?
Jest.
Uważaj, Agatko. Przypominam.
Nie.
Świetnie. Czy będzie pan zgadywał hasło? Czas start.
Bardzo wesoły, bardzo stary, wesoły miech.
No niestety nie, a
Czech.
czas minął. Za drugim razem powiedział pan dobrze, ale niestety czas minął. Przykro mi, brawa dla pana i oczywiście nagroda pocieszenia. Agatko, przepraszamy cię. Pan proszę zobaczyć, co jest dla pana w bagażniku.
Nie bardzo mogę.
Już panu pomagam. Pomóż, Agatko.
Do góry.
Proszę bardzo, to dla pana.
Nagroda pocieszenia. Krąg obfitości z gumy.
Serdecznie gratuluję. A my żegnamy się i do zobaczenia.